Yo, siemanko, z tej strony Proplay, yy, gramy sobie w Among Us, znowu udajemy Paliona i Wojana z kolegą, yy, słuchajcie, właśnie sobie tutaj będziemy impostorować albo crewmate'ować. Ja myślę, że Palion jest impostorem, mój kolega, bo ja byłem dwie rze- gierki z rzędu, znaczy może nie z rzędu, ale w poprzednim odcinku zachęcam obejrzeć i w, jeszcze przed poprzednim tym odcinkiem moim, co nagrywałem, yy, byłem też impostorem w nim. W tamtym poprzednim byłem dwa razy imposterem. Palion goni. Palion jest. Palion goni. Palion jest, bo Palion goni sto procent. I myślą, że ja jestem, bo ja gonię. Palion! Zabił mnie! Specjalnie, żeby nie robić emergencji. Będą pisać. Będą pisać, że to i to gra, a nie życie. Brązowy, a brązowy to który kwiatek? Nie wiem. E, ja głosuję na... A ja nie mogę głosować, jestem zabity przecież. Palion zabił granatowego. Czemu nie piszą Tojtek? Przecież wiedzą, że ja jestem Tojtek. Na, na, na naprawdę nie, nie, nie rozumiem tego języka. Czemu na kwiatka, na Paliona tylko jeden? Palion na... Co się dzieje? Ale kwiatek może też jest. Jest! Kwiatek też jest imposterem. Um, wiemy, że Palion jest imposterem. Um, I... A co jakby tak połączyć brązowego ducha z niebieskim duchem? Kwiatek, stój, <laughs> będę pisać teraz. Kwiatek, stój. Defeat Palion, Kwiatek i Daria jeszcze była, słuchajcie. Teraz w kolejnej grze musimy zrobić sobie impostera. <laughs> Czekamy, czekamy. Ale to udawanie mi taką frajdę sprawia, słuchajcie. Czekajcie, bo kolega dzwoni. No. Nagrywam już odcinek, właśnie przerwałem, cześć. Jestem już kolega, tylko zadzwonił, mu powiedziałem, że nagrywam teraz. To jest ten kolega właśnie, co Paliona gra. On się musiał upewnić, czy ja nagrywam. Ale w sumie... Dobra, starting i... Mare, mare magia! Jestem imposterem. Nie!
Palion? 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 Ja cię podejrzewam, Palion. Report. Ktoś inny jest. Znaczy nie, no w sumie gramy na trzech imposterów, nie? Dlatego wszyscy mogą. <laughs> Znaczy czemu, czemu ja mówię wszyscy, jak mi chodzi o trzy osoby? Ja z Olą i Tojek. Ja z Olą i Tojtkiem. Będziemy przy storage. Ja taski w elektryku sama. Ale nie wiem kto. Dobra, ja głosuję na yy, U W. Ale nie wiem kto. Skip, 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 skip. Co? Wiki, jestem pewna. Oj. To się robi poważna sprawa, słuchajcie. Mm. Wszyscy skipnęli, tylko ja na U W. I Aleksander na U W. Dobra. Skip it. Czy mi się wydaje, czy światła gasną? Ja idę z Palionem. Tu się pojawił ten Aleksander. Defeat U W, Ola, ja wiedziałem i Wiki wiedziałem, a Aleksandera nie wiedziałem. Ho, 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 wiedziałem. Dobra. X. Ale to będzie, to jest epickie takie. S Z? No oczywiście, że S Z. Czemu ja nie wiem, co to znaczy? Oczywiście B i start. Kto mi zamiast mnie kliknął starta? W sumie, albo ja kliknę, nie wiem. Dobra, ktoś zamiast, zamiast mnie kliknął starta. Ktoś jest cheaterem. Jestem crewmate? No tak, ja jestem. Palion robi zadanie. Zaraz jest, ja idę do Navigate. Nie ma w Navigate. Ktoś coś... Oxygen.
Okej. Jest gotowy. Emergency meeting. <laughs> Czemu wszyscy robią emergency meeting? Ja nie wytrzymam. Alo. Alo, halo, halo, halo. Normalnie aloha, <laughs> słuchajcie. Dy, dy, dy. Nie rozumiem Paliona. Pomarańczowy, który to jest pomarańczowy, muszę sprawdzić. Aleksander! Był przecież. Ale w sumie on zmienił sobie kolor, albo... Nie wiem, w sumie. <laughs> Dobra. E, no tak, mordko do wody, pomarańczowy. Aleksander i Palion jest odcinek? Nie. Aloha Wenty, co Wenty? Dobra, ja na Aleksandra. Ja nie wiem, czy Palion jest, ale podejrzewam, słuchajcie, Paliona, yy, bo on może być imposterem, słuchajcie. Na Aleksandera wszyscy poszło. Potem na Paliona będą, ja, dla, także ja nie wywołuję. I Aleksander was an imposter. Czemu zawsze to, co ja mówię, się nie sprawdza? Był odcinek, w którym się wszystko, co ja mówię, sprawdzało, a teraz się nie sprawdza. O nie, ktoś mnie goni. Czy on naprawdę mnie goni? Czy idzie do, idzie do elektryku? O, Palion. Siema, mordko. Nie zabijaj mnie tylko, Palion. Jak jesteś impostorem, to powiedz. Będę udawać, że robię zadanie. A tak szybko ten kod zrobiłem niby, nie? O nie, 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 tu ja nas goni, ja, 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 ja. Ja jestem imposterem. U W. U W nas goni. Co się dzieje? Słuchajcie, tu coś jest nie tak. Kto? Słuchajcie, zostawiajcie lajka, suba z dzwonem. E, komentujcie, lajkujcie, subujcie. E, a ja się z wami zaraz będę musiał żegnać, bo dziewięć minut trwa odcinek, ja mogę tylko dziesięć nagrywać. Ja na Paliona, na Paliona. Będziemy głosować zawsze na Paliona Challenge. Ty, ty, ty. Dobra, słuchajcie, e, tak jak powiedziałem, subujcie, lajkujcie.
No, a ja się z wami będę żegnał, tylko sprawdzimy, czy U W jest impostorem. Nie, to nie U W. Ja, to był ja. Was an impostor. Ja był impostorem. No to e, ja się z wami żegnam. Cześć.